No cześć mordeczki, witajcie na Kruczym kanale, gramy w Black Skylands. O ile ktoś mnie ogląda i obserwuje, ten wie, że w tą grę już grałem we wczesnym dostępie. Teraz od 15 sierpnia gra już wyszła, ukazała się w pełnej okazałości tak naprawdę na Steamie, więc jak ktoś jest zainteresowany, to zachęcam. Cóż, jesteśmy Ewą, Iwa, która, no cóż, pominąłem sobie tutorial i jakby ta historia was troszkę ominie. Cały aspekt polegał na tym, że jest jej ojciec, który był podróżnikiem i on tam znalazł takie jajo magiczne, w którym wykluły się potworki i te potworki tak naprawdę tutaj grasują na całym terenie mapy, gdzieś tutaj jest o Swarm Region, one się wykluły i generalnie wszystkich tutaj mordują w okolicy. No i nie wiemy, co się z tym ojcem stało, czy umarł, czy nie umarł. Tu jest jego statek, taki duży, olbrzymi, na którym mamy sklepy, bajery, szmery, tego typu pierdolety. O, brak paliwa. Musimy zatankować. No i w międzyczasie, jak tego ojca nie było, minęło 8 lat i tutaj tacy na czerwono zaznaczeni bandyci stwierdzili, że to są leszcze i oni nas zaatakowali i wymordowali całą wioskę. I teraz moim celem jest odbudowa sił, a następnie pokonanie tego całego swarma, czyli roju. Co tu się kryje, nie mam bladego pojęcia, ale widziałem jakieś urywki z gameplayów, że jest tam grubo. Pytanie, czy dotrę do tego momentu, ale zachęcam do obserwowania całego gameplayu z gry. Im więcej was będzie oglądało, tym większa szansa na to, że dojedziemy do końca. Bo ja też potrafię się znudzić, jak ludziom się nudzi. Dobrze, bierzemy kanister w łapkę. Mam tutaj pusty jeden kanisterek, mamy tutaj pełny kanisterek, podchodzimy do wlewu i trzymając klawisz E po prostu uzupełniam zapas paliwka na dalsze przygody. Nie? No to, co mi zostało tutaj, upycham i cóż, pokażę wam może ekwipunek na szybko. Jest mapa, jak wygląda, to każdy wie. Jest tam dziennik, jakiś tam questów, tutorial pominąłem, więc jakieś questy wykonane. Mamy wyposażenie, mamy pistolet, który tutaj mamy rodzaj amunicji, siła pistoletu dyszka. Tutaj mamy chyba zapas amunicji, jakieś granaty. Mamy upgrade'y, to jest upgrade, który powoduje, że szybciej przeładowujemy. Troszkę lipa, bo nie jest napisane jak szybko, ale no bywa. Totalna siła to jest 30, nie wiem, czaszek. Mamy 468 stalowych, nie wiem, sztabek i 164 weapon steel, czyli jakaś stal do broni. 164. To będę mówił srebro i brąz, prawda? Bo by było łatwiej. Tu jest nasz stateczek, możemy kupować nowe statki, możemy upgrade'ować statki, tak samo jak i możemy upgrade'ować sobie pistoleciki. Tutaj, prawda, Y za stówkę, magazynki się zwiększą, jakiś tam damage się zwiększy, więc tutaj jest spoko. Mamy warehouse, w którym zebrałem sporo, po coal to jest węgiel, Nie wiem, czy go sprzedawać, czy go zostawić do przetwórstwa. Na razie jakby wstrzymuję się z decyzją, bo musimy tam fabularnie troszkę pójść do przodu. No i notes, w którym nic nie ma. Jeszcze nie wiem, co tak naprawdę z notesa wynika. No ja sobie WASD, prawda, tutaj jeżdżę, strzelam. Strzelam tutaj w te dziadostwo, żeby tam czasami jakieś surowce może sfarmić. <clears throat> Wysyłam Lumę. Luma to jest taki ćma, która będzie nam przynosiła przedmioty daleko od nas oddalone. No i teraz na mapę muszę zerknąć. Powinienem dotrzeć tutaj. Mamy tutaj znacznik. O, w tym miejscu jest znacznik, więc sobie lecimy z wiatrem. Dotrzemy do punktu, shiftem mogę przyspieszyć, kurczę, speeda dowalić. I też tak zrobimy, żeby tutaj nie siedzieć do usranej śmierci. I prawda, 38 metrów i tankujemy. Nie tankujemy, tylko ładnie sobie tu podlecimy kulturalnie, bo wy pewnie lubicie, żeby było zajebiście równo, prawda? Tak, o, zahaczyłem tyłkiem. Oj, drugi raz zahaczyłem tyłkiem. No bo właśnie, jak parkować, to tyłem, nie? O, widzicie, tyłem jest lepiej. No. No i tutaj sobie możemy teraz moim harpunem tutaj podejść i zobaczyć, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Muszę stanąć gdzieś tutaj. No to jestem tutaj, nie wiem, o co im tu chodzi. Dobra, to rozejrzyjmy się. Get to the Mate's Island, mieliśmy tu dotrzeć. Przejrzyjmy sobie ten teren. Spacją mogę wykonywać takie półobroty. Tak jak tutaj. No i szukam. O, jest tu jakiś kwiatek. Mogę go podnieść i on mi daje buffa, że się leczę. Więc spoko, taki buff to jest zawsze na propsie. Tam do góry mamy jakiś surowiec. Widzicie, drewno. To są bardzo cenne przedmioty, których tak naprawdę będę potrzebował na potęgę. Więc jeżeli będzie taka opcja, no to kurczę, muszę to pozyskać. Znacznik mi pokazuje, że mam iść tam. Więc ominę te kurcze szkielety i dlaczego mi tutaj coś ode mnie chcą. Ale jakby nie pokazuje mi, co ode mnie chcą. Może tu mam wejść? O, muszę rozświetlić chyba to wszystko. Tam jest jakaś skrzynka, jeszcze widać do góry. Na samej górze jest jakaś skrzynka z zapasami. Więc czekajcie, ja sobie tu na szybko podskoczę, zobaczę, co tu te skrzynki ode mnie chcą. No są, na pewnych wyspach są różnego rodzaju znajdźki, tak jak tutaj. Jakby gra uczy, żeby właśnie się tutaj przeskakiwać w różnych rejonach. I tutaj, 50 aż sreberka, to zajebiście, że tu skoczyłem. Na mapie to nie jest zaznaczone w żaden sposób, więc trzeba obserwować. Ale bym zleciał. Trzeba obserwować tak naprawdę, co na tej mapie jest. No i tu mi się coś zbagowało, więc zobaczmy sobie, czy ja nie muszę tutaj może podlecieć sterami w jakiś sposób. Cholera wie ich. O co tutaj twórcom chodzi? Może muszę tak podlecieć? Get to the My Island. To jest mój quest główny? Get to the My Island. No to jestem tutaj i co wy ode mnie chcecie? No. To jest tarcza.
No i dotarłem. I tu jest jakiś dziadek, o. Ej, dziadziuś. Please diskutieren with me. Odezwij się. No jakby tu się coś spękało, jakby nie do końca działa. Dostań się na wyspę i co? Już gierka pograna. Jest zapis, może muszę tutaj coś odbębnić, jest jakiś tu szlaban czy coś, co ja mam nacisnąć. Czekajcie, tu jest domek. Do domku się wejść nie da, no to jest dziadzio. Albo w tych krzokach coś może leży. No nie wiem, zobaczmy sobie mapkę. A przepraszam, tutaj miałem zaznaczone, żeby... Aha, bo ja tu sobie ze spacją znacznik nadałem, to nie jest ta wyspa w ogóle. No widzicie. Trzeba obserwować i czytać ze zrozumieniem, prawda? A w tych czasach to jednak każdy ma problem z czytaniem ze zrozumieniem, ale mamy nauczkę. Więc cóż, lecimy sobie może tutaj po te drewno, bo ja drewno będę potrzebował. Aerial Battle, to shoot the weapon at the bow of the ship, hold coś tam. Pierwszy klawisz myszki mamy trzymać. No fajnie, że mamy tam trzymać i walczyć z gościami, ale tutaj mamy skarby. O, wyłącz mi już ten sprint. Tu jest drewiszcze, ja bym bardzo chciał te drewiszcze uzyskać, tylko teraz muszę to zrobić szybko, bo jak tutaj skrzętnie sprawdzacie radar, to tam jest dużo jakichś dziadostw, które chcą mnie mocno ukatrupić. Przytrzymajmy E, żeby zebrać drewno. I takie skrzyneczki będę zbierał raz na jakiś czas. I te skrzyneczki tutaj do cargo wrzucam i dzięki temu mam jeden kawałek drewna. Tyle się napociłem dla jednego kawałka drewiszcza, to trochę Lipton. Dobra, pokażę wam tutaj walkę jeszcze przy okazji, żeby was zachęcić. Oj, ale to jest duże badziewie. Wezmę mu tu z shotguna pierdyknę. Klawisz Q. Dawaj go, dawaj. Rozwalimy tutaj te rakiety. Bardzo łatwo jest zginąć, więc to nie jest tak, że ja sobie tu żartuję z tych tematów. I proszę was bardzo, ziomeczek ubity i plus 50 mamy jeszcze gotóweczki. Tam jest jeszcze taki duży bydlak, ale to już dostałem nauczkę wcześniej, że z tych dużych bydlaków na razie nie ma co przesadzać. Mamy nowy cel. Lumę wyślemy po węgiel. Tutaj rozwalam to wszystko, bo czasami można właśnie trafić jakieś dobre dziadostwo. Jakieś surowce. I tutaj widzicie, są ziomeczki. Ja ich mogę oczywiście rozstrzelać z mojego stateczku, bo oni tutaj jakby śpią. Ale przegrzałem sobie troszkę teren. Więc na ten moment Przejdziemy sobie na wyspę i tutaj widzę, jakaś bitwa była. Była jakiś... Widzicie, jest posoka, więc na pewno dla kogoś tu się coś dobrego znajdzie. Możemy tutaj dawać resource into warehouse i możemy tu podnosić, tak? Czyli mamy tutaj... Aha, warehouse'y są i to są takie mobilne. Mamy tutaj miedziuchnę, możemy też miedziuchnę pozyskać. Ja ją wysyłam, żeby Luma tam zbierała, amunicję odzyskać i to jest chyba moja główna wyspa. Explosive barrela mamy jakiegoś, mamy drewno. No tak, gra skupia ze sobą jednocześnie zbieractwo. Damage mi się zwiększa, no to spoko. Jednocześnie zbieractwo tutaj łączy, ale łączy też eksplorację. Tutaj mamy akurat ziomeczkę i z takimi zwyrolami muszę walczyć. Ja akurat lubię tutaj z karabinku ich ponapierdzielać, bo to wtedy tak soczyście się ich napierdziela. Naciśnij C obok skrzynki, aby Luma nam to przenosiła. No to już było w tutorialu. Co mnie tutaj uczą? Uczą ojca dzieci robić, no tak wam powiem. Tutaj mamy ziomeczków. Mogę też klawiszem F ich tu napierdzielać. I jak ich z tyłu ponapierdzielam, to oni od razu giną. I tutaj jest walka o drewno. Dobra, Luma niech zbiera drewno. Jest jakiś boss, więc ja go od tylca. A strange crack. I co ja mam z tym zrobić? Mogę trzymać, żeby kopać. Co mi wykopiemy? Wow, prawdziwy skarb. Kto tutaj to zostawił? Tego nie było w wersji beta. Pieniądze dostałem i skarb. 18 lutego, 280 rok od podziału. Wojna jest niemal skończona. Coś mnie tam robi, że jestem chory. Hektor, mój kapitan, jest na Desert Landsach, tak? Czyli na jakichś pustynnych wyspach. I tam jest jakaś cena wolności. No dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. No jest to oczywiście fabuła. Ale mimo tego, że gierka wydaje się prosta, to powiem wam szczerze, jest całkiem... A i nie przeładowałem taki pasek, tego też nie było. Oj, jeszcze z siebie... Ach. Co ja mam nacisnąć, jak jest zielony pasek? Muszę to rozkminić. Nie ma tu więcej przeciwników, wyspa została oczyszczona. I teraz dostajemy achievement Liberate Three Island, czyli uwolnij trzy wyspy. Jest wielka impreza. No i tutaj mamy oczywiście wbicie flagi. No i tutaj się zapala, że to jest moje. A to, że się zapala, że jest moje, to wcale nie jest takie zajebiste, bo ja to teraz tutaj pierdyknę, że to jest flaga, lumę wyślemy, bo będę musiał to bronić. Będę to musiał bronić. Tu jest jeszcze skrzyneczka. Modboxy. Te modboxy muszę zbierać, bo one służą do tego, żeby mógł zupgrade'ować no właśnie różne rzeczy. Statek zupgrade'ować.
Czekajcie, zbliżę sobie, zupgrade'ować statek, wyposażenie, generalnie wszystko, nie? Tu się zregenerujemy. Tu możemy mieć podgląd do warehouse'a, wygląda to nieźle. Ja sobie te rzeczy oczywiście tutaj do warehouse'a powkładam. Drewno na przykład, tutaj mamy jakieś niebieskie złoże, czerwone złoże, węgiel i może jedną pustą tą sobie tutaj też wsadzę. I tutaj coś mi mryga, co mi tu mryga? SMG mamy i skrzynkę. Znalazłam notatnik ojca. Zwykły papier, jakiś tam 345 rok od podziału. Widziałem uśmiech Ewy, zaakceptowałem porażkę, chcę chronić moją córkę. O, dobra, dobra, nie interesuje mnie to. I tutaj chyba będę miał atak ziomeczków, prawda? No właśnie, już napierdzielają tutaj w nas grubo. Cały zestaw tutaj, o. I sroga muzyczka w pierdzielu. Kane, czyli ten największy kutasiarz. Jesteś szybka, to zrobi generalnie łatwą robotę. Czego chcesz? Crash jeszcze tutaj jest. On chce mnie zabić, Crasha trzeba kontrolować. Gościu ma pieniądze. Nie ma nic, co bym chciał od ciebie. Nie chcę zabijać głównego tam typa z rzędu. Chcę sobie pozyskać przyjaciół. Powodzenia życzę w awansie na spy. Jesteś młoda i ambitna. Czy na pewno chcę pogrzebać swoją przyszłość? Eldon usytuował swoją pozycję, oferuje tobie dobry interes. Czy chcesz omówić szczegóły? Jasne, za pomocą miecza. Ja nie będę tutaj z leszczem dyskutował, który wymordował połowę wiochy, chyba że się da. A nie sądzę, że się da. Więc cóż, do rozważenia, nie? I teraz jest taka mroczna muzyczka. To ja tutaj zostawiłem chyba te towary. No właśnie, tu było SMG. Dostaliśmy SMG. Możemy wybrać oczywiście wyposażenie jakiegoś rodzaju. Zobaczmy sobie, czy tutaj SMG na przykład zamiast shotguna, nie? To jest inny rodzaj amunicji. To bije więcej ma. Weźmy sobie może na razie zamiast tego karabinku. Zobaczmy sobie, jak to strzela. Wow, dobrze strzela. SMG bardziej mi się podoba, przyznam szczerze. R muszę nacisnąć, jak jest zielone. Mamy wrócić do Fathershipa z modboxem i wtedy coś możemy sobie odblokować. Czy to jest quest poboczny? Tak, a tu mamy wrócić na Fathershipa tak czy siak, więc wracajmy sobie. Gdzie jest mój statek? Tutaj sobie leży. Jak tutaj stoimy z cargo? Cargo jest w miarę zapełniony, nie ma problemu. Cofnijmy sobie. Zobaczmy sobie mapkę.
Na mapce widzę, że tutaj opędzlowałem. No generalnie będziemy eksplorowali za każdym razem dużą ilość tych wysepek, nie? Bo musimy zupgrade'ować sobie całe tutaj nasze wyposażenie, musimy rozwinąć statek, crafting rozbudować, nowe budynki wdrożyć, więc pod tym względem widzicie, że musimy generalnie działać. Ja sobie tutaj zrobię tak, żeby go pierdyknąć tutaj w ten wentylator z tyłu, bo to jest chyba najsłabsze ogniwo, jeśli chodzi o tego typa. Prawda? One tutaj też mają jakieś pancerze i tak dalej, więc teraz pozbyłem się jego wyposażenia, no i dobijemy dziada i zbieramy to, co miał, czyli miał co? Węgiel. Tyle walki o nic, a amunicja kosztuje, tak wam powiem. To nie są tanie rzeczy, jak wszystko w dzisiejszych czasach. Trzeba uważać na przegrzanie, bo generalnie jak się przegrzeje sprzęt, to on dużo, dużo ciężej generalnie się chłodzi, niż jakbym go puścił z przegrzania. Dobra, jestem już bliziutko, dolatujemy, dolatujemy. Przy okazji staram się ubijać i zbierać przedmioty. Paliwko jeszcze mam, więc źle nie jest. Tutaj nic nie zebrałem, tutaj jest jakieś dziwne coś, co to jest? Jaka katastrofa, wszystko straciłem. Gdzie jest wzmacniacz? Pan Małpiszon. Przestań rzucać bananami do gęby. Gdzie się podział ten, gaśnica? Ja mam gaśnicę i apteczkę mogę ci pożyczyć. Super. Rupert, czyli chyba ten ziomeczek jest... No, nie może mówić, nie? Czy nie widziałam nigdy gadającej małpy? No, generalnie nie. Biedna dziewczynka. Będziemy sobie tutaj siedzieli. No dobra, no to pomożemy tutaj małpeczce w naprawach. Naprawa skończona. Nasz transponder taki, który był wysyłany w momencie awarii, no cóż, też się spierdzielił, więc dobrze. Nie jestem dziewczyną, jestem Ewa, to jest Ron. Ron to jest małpa. Gościu się specjalizuje w artefaktach ze starej cywilizacji i może nam w tym pomóc. Co ciekawe, jeżeli będę miał jakieś zapasy, to mogę do niego podejść. Na szczęście znajdujemy się obok Fathershipa, czyli statku ojca, więc w razie czego tam możesz szukać sobie schronienia. Nie martw się, wpadnę. No i świetnie, mamy jakiegoś dodatkowego sojuszniczka tutaj. Jego wcześniej nie było i on tutaj jakiś skarb przyszedł. Prezencik dostaliśmy. Zajebiście. Robimy open boxa.
Notatnik. Dziękujemy za preorder Black Skylands. Enjoy your game. O! Dostałem prezent od twórców, od Hungry Couch Games za preorder gry. No tak, bo gra jeszcze nie wyszła wtedy, ja już ją kupiłem. Mówię, a fajna jest, wezmę. Wtedy człowiek miał pieniądze. I zobaczcie, co mi tu dali. Dali mi łuk. Zajebiście, dostałem żelazny Erni. Super, super. Tutaj dostaliśmy... Ciul wie, co to było. Coś podniosłem, ale nie wiem co. Dostaliśmy modboxa trójkę. To Luma niech to przeniesie. I tutaj dostaliśmy pakiet 250 golda i 250 tego. No i super, więc mamy dobrego buffa, jeśli chodzi o preorder. Ja sobie tu jeszcze wszystko pozmacniam. I zobaczmy, co mi tu wpadło na koniec odcinka. Tutaj nic nie wpadło, tutaj też nic nie wpadło. To jakieś dwie bronie. O, hook lepszy. Taki fioletowy, fioletowy. Mogę nawet ziomeczka tutaj złapać, fajnie. Mogę się przyciągać do ziomeczków. No to okej. I dostałem łuk. To łuk weźmiemy sobie może zamiast tego, gdzie tu jest. On strzela jakimiś żółtymi strzałkami. Magazynek jest jeden. I zobaczmy, jak to strzela. Jeden. Tutaj jest jakiś rodzaj amunicji. No i spoko. Ciekawe, jaki ma damage, bo tutaj nie do końca jest napisane. Ile masz? 10. No polatamy sobie troszkę z łuku, bo wydaje mi się, że bycie łucznikiem w takich miejscach to będzie nawet spoko sprawa, nie? Więc myślę, że skorzystamy z tej okazji. Ja tu mam oczywiście questa do wykonania, ale wam dziękuję, nie chcę przedłużać. Ogarniemy zaraz modboxy i będziemy działali. Jak wam się podoba seria, to zachęcajcie mnie, żebym kontynuował, żebym dojechał do końca. A póki co to wszystko. Na razie.